Bruce Dickinson i Adrian Smith powrócili do Iron Maiden. Tym samym legendarna kapela w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku liczyła już nie pięciu, a sześciu muzyków. Iron Maiden w nowym składzie niemal od razu przeszli do odpowiednich działań, to znaczy od razu odhaczyli sesję zdjęciową, a później zasiedli razem do stołu i głowili się nad tym, co by tutaj trzeba było zrobić, żeby powrócić na szczyt. Na szczyt, na jakim niewątpliwie byli w latach osiemdziesiątych. No a podczas niezbyt udanych dla Iron Maiden lat dziewięćdziesiątych rynek muzyczny, trzeba to powiedzieć, totalnie się zmienił. Ironi w latach dziewięćdziesiątych z giganta metalu stali się właściwie zespołem niszowym. Z Blaze'em Bayleyem na wokalu grali koncerty w niewielkich obiektach, a ich płyty z nim wydane debiutowały na bardzo dalekich miejscach list przebojów. No i lata dziewięćdziesiąte całkowicie odmieniły tak naprawdę rynek muzyczny, ponieważ tak jak w latach osiemdziesiątych królował heavy metal i thrash metal, tak no, późniejsza dekada była podporządkowana głównie grunge'owi, a także ikonicznym wielkim płytom poszczególnych zespołów, to znaczy podwójna płyta Use Your Illusion od Guns N' Roses, a także przecież czarny album od Metalliki. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznych królował natomiast nu metal z Kornem, Linkin Park, a także Limp Bizkit na czele. Jeśli Iron Maiden chcieli powrócić na szczyt, musieli się więc bardzo postarać. Kolejny odcinek o Iron Maiden na kanale Pełna Kulturka. Zapraszam Was serdecznie i jeśli lubicie te odcinki o Iron Maiden i chcecie ich u nas zobaczyć więcej, częściej, gęściej, zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, a także subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z takimi odcinkami o Iron Maiden, ale też o innych zespołach być na bieżąco. Rod Smallwood, menedżer Iron Maiden, był bardzo zadowolony. To właśnie dzięki jego ingerencji bowiem, dzięki jego działaniom doszło do powrotu Bruce'a Dickinsona do składu Ironów. A czy było to proste? Rod tłumaczył to Mickowi Wallowi, autorowi książki Run to the Hills. Nic nigdy nie jest proste. Rzecz w tym, że Bruce i Steve nie są tego typu facetami, którzy umawiają się, żeby wyjść razem na drinka. Mają różne zainteresowania. Bruce nie interesuje się piłką, a Steve ani trochę samolotami. Ale to właśnie różnice między nimi są motorem ich artystycznego działania. Wywołują czasem twórcze iskrzenie, a to tylko dodaje smaczku. No właśnie, bo poza genialnymi możliwościami wokalnymi Bruce'a, to chyba właśnie tutaj też o to twórcze iskrzenie chodziło. Na pokład Iron Maiden powróciło bowiem dwóch znaczących kompozytorów. Bruce tworzył i współtworzył przecież w Iron Maiden utwory na każdą z płyt, którą z Ironami nagrał, poza jego pierwszą płytą z kapelą, czyli The Number of the Beast, wtedy jeszcze się wdrażał, a także poza Somewhere in Time, gdzie nieco rozminął się ze swoją wizją na tę płytę z resztą zespołu. Bruce oczywiście w tamtym czasie też tworzył jakieś swoje kompozycje, natomiast reszta zespołu uznała, że to nie jest to, co chcieliby na Somewhere in Time zrobić i te jego wizje artystyczne w tamtym momencie, kompozycyjne, rozmijały się z wizją reszty kapeli. A patrząc z perspektywy czasu na album Somewhere in Time i genialne kompozycje na nim, przyznam szczerze, bardzo lubię tę płytę. No to może i dobrze, że Bruce nie maczał tam swoich kompozytorskich palców, bo jego pomysły wtedy były dość mocno kontrowersyjne, to znaczy na przykład połowę płyty chciał nagrać akustycznie. Natomiast wracając do mojej poprzedniej myśli, powrót do składu Iron Maiden Bruce'a Dickinsona i Adriana Smitha był bardzo, bardzo ważny, bardzo znaczący.
O kompozytorskich dokonaniach Bruce'a już sobie powiedzieliśmy, natomiast Adrian też dokładał swoje cegiełki, ja nawet powiedziałbym cegły, no bo chociażby niesamowicie przebojowy Wasted Years z płyty Somewhere in Time to w całości jego utwór. Do jego z rąk wyszedł też chociażby Stranger in a Strange Land, do tego tworzył przecież też świetny kompozytorski duet właśnie z Bruce'em, bo to za sprawą tej dwójki powstały świetne Flight of Icarus, Two Minutes to Midnight czy Moonchild. Powrót tych dwóch panów do składu Iron Maiden oznaczał więc dużo, dużo więcej niż wszystkim by się mogło wydawać. Fani już od jakiegoś czasu spekulowali o możliwości powrotu Bruce'a do kapeli, natomiast utwierdził ich w ich przekonaniach, w ich domysłach oficjalny komunikat prasowy wydany w mediach. Bruce Dickinson i Adrian Smith powrócili do Iron Maiden. Oprócz tego do fanów trafiła garść informacji. Na przykład o trasie koncertowej, to znaczy, że zespół wyruszy w tournée, które odbędzie się na terenie Ameryki oraz Europy od lipca do września dwutysięcznego roku, a także, co najważniejsze, że w pierwszej połowie dwutysięcznego roku ukaże się nowy album studyjny Iron Maiden. Fakty były też takie, że od tamtego momentu w Iron Maiden będzie trzech gitarzystów. Steve Harris wspominał to Mickowi Wallowi następująco. Kiedy po raz pierwszy Rod napomknął o możliwości powrotu Bruce'a, powiedziałem, no dobrze, jeśli on ma wrócić, to może Adrian też? Spytał mnie wtedy, ale chyba nie chcecie się pozbyć Janicka, prawda? A ja mu na to, nie, nie chcę, żeby odszedł. Uważam, że jest świetny. Może byśmy po prostu zagrali we trójkę. Przecież kiedy wiele lat temu dołączył do nas Dave, staliśmy się zespołem z trzema gitarami. Kiedy tamtych dwóch odeszło, musieliśmy zatrudniać innych ludzi, którzy mieli ich zastąpić. Steve dodawał jeszcze na temat wkładu kompozytorskiego Adriana Smitha. Zawsze ceniłem twórczość Adriana. Myślę, że może Iron Maiden coś stracił z jego odejściem. Two Minutes to Midnight jest kapitalnym kawałkiem. Stranger in Strange Land też jest wyjątkowy. On dodaje zespołowi innego wymiaru. Na temat reakcji Janicka Gersa i Dave'a Murraya na to, że dołącza do nich trzeci gitarzysta, Steve Harris mówił. Dave był wspaniały, nie miał z tym najmniejszego problemu. Znają się z Adrianem od dawna. Myślę, że na początku Janick był trochę poddenerwowany. Nie kiedy już zapadła decyzja, ale w trakcie jej podejmowania. Powiedziałem mu jednak, słuchaj, to nie jest żadne przesłuchanie, absolutnie nie. Wyjaśniłem mu też, że stanowi naprawdę istotny element Iron Maiden i nawet jeśli coś nie gra, to on i tak zostanie. W momencie, gdy pierwszy raz wyszliśmy razem na scenę, mieliśmy już kilka napisanych piosenek, parę wywiadów na koncie, więc było to dla nas rzeczą zupełnie naturalną. Adrian wspomina natomiast, że kiedy otrzymał telefon od Steve'a Harrisa, no to odczuł pewnego rodzaju mieszankę emocji. Mówił o tym Mickowi Wallowi następująco. Pomyślałem sobie, jeśli wrócę, to kto odejdzie? Zastanawiałem się też, czy ma być tak, że ja będę grał jedną połowę utworów, a Janick drugą. Tak czy inaczej nie zdecydowałbym się, gdyby Janick sam nie był do tego przekonany. Kiedy Adrian otrzymał od Roda Smallwooda informację, że kapela będzie próbowała grać na trzy gitary, no to poczuł jeszcze większą niepewność. Finalnie natomiast w pełni ufał Steve'owi Harrisowi, który jako weteran całej tej metalowej sceny i doświadczony szef Iron Maiden po prostu musiał wiedzieć, co robi. Adrian mówił Mickowi Wallowi. Skoro pomysł wyszedł od Steve'a, który w swoim myśleniu jest wyjątkowo postępowy, a to zawsze stanowiło największą siłę Ironów, to uznałem, że przynajmniej powinienem spróbować.
Panowie poczynili pierwsze działania promocyjne, obwieścili światu, że od teraz będą współtworzyć sześcioosobowy skład, no i przyszedł czas na tworzenie muzyki. W tym celu w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zespół udał się do Portugalii, choć chyba wyjazd ten miał posłużyć głównie integracji, a także poznaniu się na nowo. Adrian Smith natomiast twierdzi, że odczuwał spory głód tworzenia i kiedy tylko pojawił się na portugalskiej ziemi, od razu zabrał się do nagrywania, do tworzenia, do wymyślania nowych kompozycji. Adrian wspominał. Kiedy tylko przyjechałem, od razu zainstalowałem sprzęt i zabrałem się do tworzenia. Jako pierwsza powstała muzyka do The Wicker Man. Po prostu wszystko się układało. Adrian zarejestrował swoje pierwsze pomysły, jak się później okazało przeznaczone na potrzeby kompozycji otwierającej płytę Brave New World, a także pierwszego singla z niej, czyli utworu The Wicker Man. No i kiedy przyszło do zaprezentowania swoich pomysłów zespołowi, Adrian odczuwał spory stres. Mickowi Wallowi wspominał. Kiedy odtworzyłem swoją kasetę, naprawdę mocno się denerwowałem, ale to był riff do The Wicker Man i już po dziesięciu minutach graliśmy go na pełnych obrotach. Steve miał kilka uwag co do aranżacji, ale to było wszystko. I wtedy właśnie zaczęliśmy znów pracować jak prawdziwy zespół. Pod koniec dnia mieliśmy gotową roboczą wersję pierwszej nowej piosenki. Bruce Dickinson natomiast wspominał tamte wydarzenia następująco. Mieliśmy okres miesiąca miodowego, kiedy to wszyscy gadali o naszym zejściu się i chociaż byliśmy przekonani do tego, co robimy, to wydaje mi się, że gdzieś w głębi zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że dopiero na scenie wyjdzie, ile tak naprawdę jesteśmy razem warci. Bruce dodawał. Nie wydaje mi się, żebyśmy nawet przez moment zwątpili we własne możliwości, jednak dopiero podczas sesji w Portugalii dotarło do nas, jak bardzo się nie myliliśmy. Wspaniale było znowu być razem. Po prostu czuliśmy, że jest dobrze i wiedzieliśmy, że podjęliśmy właściwą decyzję. Od lipca do sierpnia panowie mieli koncertować na terenie Ameryki Północnej, od września do października natomiast na terenie Europy. Trasa koncertowa przyjęła nazwę The Ed Hunter Tour i związana była z premierą gry komputerowej, a także albumem zawierającym największe hity, bo takie właśnie wydawnictwo zawierające na płycie największe hity Maidenów, a także grę komputerową, której głównym bohaterem był słynny Eddie, zostało wypuszczone na świat siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No i takie też było oczywiście założenie całej trasy koncertowej, to znaczy odegranie największych hitów z dorobku kapeli. Bruce Dickinson opowiadał o tym Mickowi Wallowi. Trasa została obmyślona jako zestaw największych przebojów, dzięki czemu nie będziemy czuć tak dużej presji, bo wyjdziemy po prostu na scenę i zrobimy razem najbardziej odlotowy show. To nas wprawi w kapitalny nastrój, który będzie można odtworzyć w studiu, kiedy już zabierzemy się za nagrywanie płyty. W czasie pierwszego spotkania ze Steve'em i resztą zespołu miałem wątpliwości, czy uda nam się zrobić świetny album. Ale Steve zaraz powiedział: tak, myślę, że potrzebujemy producenta i raczej trzeba to będzie zrobić w nowym studiu. To musi być najlepsze studio, jakie zdołamy znaleźć z najnowocześniejszym sprzętem. To mnie powaliło na podłogę. Pomyślałem, no to kurczę świetnie, bo najbardziej obawiałem się tego, że damy z siebie wszystko, a i tak nie zrobimy takiej płyty, na jaką nas stać. Teraz, kiedy już się rozkręciliśmy na dobre, czuję się pewniejszy. Wiem, że mamy właściwe podejście. Musimy tylko zdecydować się na producenta, ale jest sporo czasu.
No i panowie mogli przecież zastanawiać się nad tym, czy warto nie byłoby do współpracy zaprosić Martina Bircha, który co prawda z rynku muzycznego się wycofał, ale można to było rozpatrywać też w kategoriach postawienia kropki nad i w karierze producenta i w historii jego pracy z zespołem. No bo przecież wyprodukował aż osiem studyjnych albumów Iron Maiden w przeszłości. Rod Smallwood twierdził później natomiast, no, że taka opcja nie była tak naprawdę nigdy brana pod uwagę. Menedżer Iron Maiden mówił: Martin wycofał się kilka lat temu. Pół życia spędził zamknięty w studiu, więc teraz czas wolny poświęca na grę w golfa. Dlatego to i tak by się nie udało. Poza tym zespołowi zależy na tym, żeby zrobić coś oryginalnego. Są zgodni, że tym razem potrzebują producenta z zewnątrz. Kogoś, kto rozumiałby, co chcą osiągnąć, ale jednocześnie kogoś nowego, to wniósłby nieco świeżości. Kandydatów chętnych na objęcie producenckiego stołka zgłosiło się wielu. Panowie natomiast nie mieli zamiaru się w tej kwestii spieszyć i generalnie dali sobie na wszystko, co związane z nową płytą, sporo czasu. Począwszy od wyboru producenta, na szybkości samego nagrywania płyty skończywszy. Chcieli stworzyć album dopieszczony, niekoniecznie niesamowicie hitowy, natomiast warsztatowo taki, z którego odczuwać będą ogromną dumę i wejdą z impetem w nowe tysiąclecie. Nowy skład Iron Maiden potrzebował natomiast się dotrzeć. Panowie niczego nie chcieli robić na hura, tylko stopniowo sprawić, że kapela będzie odpowiednio funkcjonować jak dobrze naoliwiona maszyna. Steve Harris podtrzymywał, że utwory stworzone podczas pobytu Blaze'a Baileya w kapeli będą nadal odgrywane na koncertach, podobnie jak te stworzone z Paulem Di'Anno na potrzeby dwóch pierwszych płyt. Steve Harris podczas pobytu w Portugalii opowiadał Mickowi Wallowi: Zawsze są dwie strony medalu. Oczywiście są ludzie, którzy cieszą się z powrotu Bruce'a, ale dostaliśmy też listy z pytaniami od fanów, dlaczego Blaze odszedł. Myślę, że po prostu trzeba zrobić to, co wydaje się właściwe, a to właśnie ostatecznie uznaliśmy za stosowne. Steve dodawał: Sugerowano, że to wszystko dla pieniędzy, ale to nieprawda. To znaczy, oczywiście, jeśli będą z tego jakieś profity, to dobrze, przecież każdy by się cieszył, ale w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, że gdybyśmy nawet przestali grać, to nie byłoby problemu. Więc to nie jest tak, że jesteśmy zmuszeni robić to dla forsy. Ostatecznie tak naprawdę chodzi tylko o jedną rzecz, o muzykę. No i o zespół. To zawsze było najistotniejsze, dlatego właśnie nigdy się nie sprzedaliśmy, nigdy nie poszliśmy na kompromis. A jeśli chodzi o Bruce'a, to dogadujemy się lepiej niż kiedykolwiek. Zawsze rozumieliśmy się w kwestiach zawodowych, ale teraz lepiej też rozumiemy się na stopie prywatnej. Myślę, że wszyscy dojrzeliśmy. Bruce zawsze był profesjonalistą, ale teraz znów jest złakniony tego wszystkiego i jest w niesamowitej formie. Dlatego też tak bardzo nie mogę się doczekać naszego albumu. Jeśli ciąg dalszy tego wątku chcecie zobaczyć u nas na kanale jak najszybciej, zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby być na bieżąco z odcinkami o Iron Maiden, ale nie tylko, z odcinkami też o innych zespołach. Dzięki piękne za uwagę i do zobaczenia wkrótce.